Cześć! Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć kilka słów o twierdzy toruńskiej. Nie takich standardowych, banalnych, o których wszyscy wiedzą, tylko chciałem się skupić na takim doświadczalnym, eksperymentalnym elemencie tej twierdzy. Niemieckie twierdze na wschodzie były mniejsze, miały mniejszy obwód, mniejszą ilość dzieł, o mniejszym zakresie niż ich odpowiedniki na zachodzie Europy. Te tutaj na wschodzie one były projektowane zgodnie z koncepcją, że twierdze mają się bronić tylko i wyłącznie w styczności z armią polową i w porównaniu do nieco niższego zaangażowania technicznego potencjalnego przeciwnika, czyli armii rosyjskiej. Natomiast Toruń ze względu na swoje położenie, bardzo blisko granicy, w bezpośredniej styczności z poligonem artyleryjskim, który jest tutaj kawałeczek dalej, on miał pewne predyspozycje do tego, żeby stać się twierdzą doświadczalną. O takiej doświadczalnej twierdzy dzisiaj pogadamy. Znajdujemy się teraz na terenie baterii AB4. Skrót AB z języka niemieckiego Armierung Batterie oznaczał miejsce, gdzie miano budować baterię mobilizacyjną, czyli nie taką budowaną w czasie pokoju, a dopiero w momencie, kiedy miało nastąpić ewentualne oblężenie. Właśnie w miejscu takiej przypuszczalnej ziemnej baterii wybudowano ten oto eksperymentalny obiekt składający się z pancerza oraz armaty 10,5 cm. Celem wybudowania tego obiektu było sprawdzenie w praktyce, jak coś takiego w ogóle działa. Praktyka wskazała, że nie należy tego dalej rozbudowywać, bo zwróćcie uwagę, że kopuła jest tylko jedna, a taka standardowa bateria powinna się składać z dwóch takich kopuł, czyli z dwóch pancerzy. Skansen forteczny w Toruniu oferuje kilka fajnych obiektów do zobaczenia zarówno pod ziemią, jak i nad ziemią. Zwróćcie uwagę na te bardzo fajne słupki forteczne. Ale potem mnie też znudziło, ale na początku strasznie mi się to podobało, bo tak, bo Wi-Fi było, mogli się tymi pasami zapiąć, nie?
Ale nie, ale jest mało miejsca i chodzi o no.
Ale wiesz, to kiedyś było więcej. Oni zaczęli zagęszczać te autobusy. Ponieważ bateria AB4 się nie sprawdziła, dla wzmocnienia tego odcinka obwodu fortecznego wybudowano w tym miejscu trzywieżową baterię SLB. Nie jest to bateria wyjątkowa, w Grudziądzu niedaleko stąd są co najmniej dwie jeszcze takie same baterie. Co w niej było eksperymentalnego czy doświadczalnego? Zaraz zobaczymy.
Pancerze tych armat nie były tak dookoła całego działa jak na baterii AB4. One znajdowały się tylko z przodu i troszeczkę po boku. Żeby wam to plastycznie wyjaśnić, one wyglądały troszeczkę jak biustonosze z fiszbinami. Z przodu ciężko się było do tego dostać, ale z tyłu dosyć łatwo jest to rozmontować. Co jest eksperymentalnego czy doświadczalnego w tej baterii? Położenie stanowisk obserwacji obserwatorów artylerii. Zazwyczaj w takich bateriach stanowisko ślimakowe, w którym ja się znajduję, i stanowisko pod pancerzem PBST 96L są na dwóch różnych częściach baterii. Tak naprawdę one miały służyć do dwóch różnych rzeczy. Stanowiska ślimakowego obserwator artylerii dawał poprawki do prowadzonego ognia, natomiast pod kopułą PBST 96L miał znajdować się obserwator, który będzie wykrywał baterię przeciwnika podczas ewentualnego ostrzału. Tutaj te obydwa stanowiska zostały umiejscowione w jednym miejscu, żeby można było porównać funkcjonalność jednego i drugiego stanowiska. Fort XII w Toruniu, kiedyś Zwischenwerk 5A. Zwyczajny Zwischenwerk starego typu. W Poznaniu byłby to nowy typ, bo Poznań zawsze był nieco zacofany w stosunku do Torunia, ale jak dla nas starego typu, wydaje się, że nie ma tu nic ciekawego. Co najmniej trzy bardzo fajne elementy, trzy tajemnice tego fortu. Czasami można było coś zrobić za darmo, a jak nie za darmo, to przynajmniej pół darmo, a w każdym razie w trakcie ćwiczeń. W roku 1911 przeciwskarpę ceglaną wysadzili saperzy. W roku 1912 wybudowano ją na nowo, już w postaci betonowej. Datą, która świadczy o tym, że było to rok 1912, jest ten, nie, tamten napis. Doświadczalne stanowisko dla armaty, betonowe przedpiersie, dwa podręczne magazynki amunicyjne oraz miejsce na samodziało kalibru 10,5 cm. W sumie to nie wiadomo, na czym miała polegać eksperymentalność tego obiektu, ale tak jest zapisane w planach.
Po drugiej stronie fosy, w przeciwskarpie, również doświadczalne, eksperymentalne, w każdym razie nietypowa wartownia betonowa, wybudowana prawdopodobnie w tym samym czasie co betonowa przeciwskarpa i to betonowe stanowisko dla armaty 10,5 cm. Maszynownia. To tutaj znajdowały się silniki, które napędzały agregaty prądotwórcze. Pomieszczenie spore, jak widać, były co najmniej dwa silniki, fort niewielki. Po co taka ilość prądu? Prawdopodobnie Fort XII był eksperymentalnie otoczony płotem podłączonym pod prąd, czyli pod napięcie. Doświadczenia zdobyte podczas eksploatacji baterii doświadczalnej AB4 pozwoliły na skonstruowanie najdłuższej serii wież pancernych w dziejach kajzerowskich Niemiec. Ponad 70 sztuk armat w wieżach zostało zamontowanych. To już nie jest obiekt eksperymentalny, jest to najbardziej obiekt bojowy. Tam ktoś macha. I tyle na dzisiaj. <laughs> Do zobaczenia.
Ej, wyszło, uważaj, Marta.